Szacuje się, że stanowią one ponad 8% całego słownictwa w języku niemieckim. Inaczej niż anglicyzmy, postrzegane są jako nieodłączna część tego języka. Często jako typowo niemieckie wyrazy. Mowa o galicyzmach, a więc wyrazach pochodzenia francuskiego w języku niemieckim. O nich będzie mój dzisiejszy vlog. Witam Was na kanale Niemiecki Online z Marcinem. Zaczynamy! Galicyzmy dzielą się na takie, które przyjęły niemiecką formę i wymawiamy je dzisiaj identycznie jak inne wyrazy niemieckie, oraz na takie, które zapisujemy i wymawiamy tak samo jak w języku francuskim. Niejednokrotnie wyrazy te przysparzają problemy, szczególnie w wymowie, ale także w pisowni. Ja właśnie chciałbym dzisiaj skupić się na tych galicyzmach i przedstawić Wam kilka wyrazów pochodzenia francuskiego w języku niemieckim, których używamy bardzo często. Dodatkowo także przedstawię kilka galicyzmów charakterystycznych dla języka niemieckiego w Szwajcarii. Niektóre galicyzmy mają swoje odpowiedniki w języku niemieckim. Niektóre nie mają ich w ogóle. I pierwszym z przykładów jest cukierek. Po niemiecku das Bonbon. Das Bonbon. Większość galicyzmów będzie, rzeczowników oczywiście, będzie w rodzaju nijakim. Das. Kolejny bardzo często stosowany galicyzm to słowo kawiarnia. Das Café. Das Café. I zwróćcie uwagę, że wyraz ten zapisujemy z literką E i kreseczką na górze. Jest to litera, która jest zupełnie niecharakterystyczna dla języka niemieckiego. Czy ma ona niemiecki odpowiednik? Można powiedzieć, że ma w Austrii, ponieważ tam, szczególnie we Wiedniu, stosuje się taki wyraz jak das Kaffeehaus. Das Kaffeehaus. Kolejny rzeczownik to kuzyn. Po niemiecku der Cousin. Der Cousin. Wyraz, który zapisujemy i czytamy zupełnie jak w języku francuskim. Niemieckim odpowiednikiem tego słówka jest der Vetter. Der Vetter.
Jeśli idziemy na przykład do jakiegoś centrum handlowego, do galerii, to możemy się spotkać z takim słówkiem jak die Etage. Die Etage, czyli piętro. Niemieckim odpowiednikiem tego słowa jest das Stockwerk. Das Stockwerk. Teraz przejdźmy do zawodów. Słówko, które także jest znane w języku polskim, to inżynier. Po niemiecku powiemy der Ingenieur. Der Ingenieur. A więc słowo, które czytamy i zapisujemy identycznie jak w języku francuskim. Nie ma na niego niemieckiego odpowiednika. Kolejne słowo to dasNiveau. Poziom. Bardzo często używamy tego słowa, mówiąc na przykład o umiejętnościach językowych, tak? Mówiąc o naszym poziomie. Na przykład mein Deutsch ist auf diesem Niveau. Mój niemiecki jest na tym poziomie. Mein Deutsch ist auf diesem Niveau. I jest to także słowo, które zapisujemy i czytamy podobnie jak w języku francuskim. Dzisiaj czasami też stosuje się angielskie słowo level. Idziemy dalej. Portmonetka, a więc das Portemonnaie. Das Portemonnaie. Kolejny wyraz, który czytamy i zapisujemy identycznie jak w języku francuskim. Oczywiście możemy zastąpić to słowo wyrazem typowo niemieckim. Portfel to der Geldbeutel, a także die Geldbörse. Idąc na randkę, możemy w języku niemieckim użyć słowa das Rendezvous. Das Rendezvous. I w zasadzie w języku niemieckim nie istnieje słówko, którym byśmy mogli dokładnie określić spotkanie jako randkę. Dzisiaj też często używa się angielskiego słowa date. Istnieje słowo die Verabredung, ale ono jest takim umówionym spotkaniem, które niekoniecznie musi być randką. Kolejny zawód, galicyzm, to der Regisseur. Der Regisseur, a więc reżyser. I na koniec tej części słówko das Souvenir. Das Souvenir, a więc upominek, pamiątka, na przykład z jakiejś podróży. Możemy go zastąpić niemieckim słowem das Andenken. Das Andenken. A teraz kilka galicyzmów charakterystycznych tylko dla języka niemieckiego w Szwajcarii. Szwajcarzy, którzy jak wiadomo na co dzień używają przede wszystkim Schweizerdeutsch, ale jeśli już mówią w Hochdeutschu, to też używają wiele galicyzmów. Do najbardziej popularnych należą adieu, a więc cześć czy do widzenia na pożegnanie. Adieu.
Często zamiast wyrazu die Karte, die Fahrkarte używane jest słówko das Billett, das Billett, a więc po prostu bilet. Fryzjer to nie der Friseur czy der Friseur, tylko der Coiffeur. Der Coiffeur, również z języka francuskiego. Przeciętny Szwajcar na lody nie powie das Eis, tylko die Glasse. Die Glasse. Das Hähnchen natomiast, a więc niemiecki kurczak, kurczak w Niemczech, das Hähnchen, to w Szwajcarii das Poulet. Das Poulet. Następnie rower, który znamy wszyscy jako das Fahrrad w Niemczech, to w Szwajcarii dasVelo. DasVelo. I wreszcie dziękuję, danke w Niemczech, to w Szwajcarii często merci. Merci für eure Aufmerksamkeit. Dziękuję za Waszą uwagę. Oczywiście, jeżeli podobał Wam się ten filmik, to będę wdzięczny za łapkę w górę, za subskrypcję mojego kanału. Bis dann. Tschüss.